Yy, czy zagra pani ze mną w taką grę? Ja zadam pani zagadkę. Jeżeli pani tej zagadki nie odgadnie, to da mi pani pięć złotych.
Mhm.
Ale jeżeli ja nie odgadnę pani zagadki, dam pani nawet pięć tysięcy złotych.
Okej.
Jaka jest odległość mierzona w linii prostej od powierzchni Ziemi do powierzchni Księżyca?
Co to jest? Wchodzi na górę na dwóch nogach, a schodzi na trzech.
To co to niby jest? Wchodzi na górę na dwóch nogach, a schodzi na trzech? <laughs>
Qui, qui. Co to jest? Wchodzi po dwóch nogach. Jak to było?
Wchodzi na górę na dwóch nogach, a schodzi na trzech.
A, wchodzi na...
Dodaj to.
No ja sobie, no jestem w samolocie, to sobie robię zdjęcie, tak?